Wszystko jest zapisane każdy kres jest. Jesteś wszystkim, czego pragnę Serce twoje tylko dla mnie Dziewczyny! Oh, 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 oh. Każdą chwilę, kocham cię, serce wieś Nocą mnie, ty mi dajesz Naczenie. Wszystko jest zapisane. Każdy jest. Jesteś wszystkim tym. Chwilą, kocham cię, serce serdzie się, Ty mi dajesz mię i siłę. Z tobą jestem tak szczęśliwy. Oh, dziewczyno ma. Przeznaczenie, wszystko więc, zapisane każdy bez. Jesteś wszystkim, czego pragnę. Serce twoje tylko dla mnie. O -o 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 -o! Kocham Cię, serce wiesz, nocą w niej, ty mi da... I zarabam powiem, co trzeba robić Tak ci śpiewa, Bob swój W przeznaczeniu wszystko jest. No, no, tak zapisane. Mi, każdy gest. Jesteś wszystkim, dzieje. czego pragnę. Serce twoje tylko dla mnie O! Oh, oh, oh. Dziewczyno ma Każdą chwilę kocham Cię, serce rwie się nocą, dnień, ty mi dajesz. To trzeba robić. <noise> Lokować kontrol kapslukiem. Jeśli kontrujecie, to leci. Nawet wysoko jak kontrujecie, to nie zalicza. Znaczy zalicza to wszystko. Ja bez, bez lokowania idealnie leciałem. niwała. nie ma. Wszystko jest 100% uszkodzeń, 0% uszkodzeń. 100% nisko, a ten nieustępliwy, jak, jak to tam było? Nieustępliwy, jakieś coś tam nie ma, bo, bo nie lokowaliście kapslokiem. Jeśli lokujecie kapslokiem, to wam się wyda. Uda wam się. I to na, na zakrętach, ta kapsloka trzeba wyłączać. No trzeba wyłączać, bo robicie manewry. No jak będziecie mieli. Jak jesteście tacy dobrzy w sterowaniu helikopterem, że manewry możecie na lokowaniu, czyli patrzeniu się w ten samochód podczas nawrotu, no to dobra, nie masz problemu, ale jeśli można wyłączyć lokowanie przy manewrach P parę razy i przez tunel trzeba też lokować go. Tak jakbyśmy lecieli za nim. On jest pod wodą, jedzie sobie pod wodą. Trzeba lokować, bo kamera na, namierza go nawet pod wodą. No. <grystanie> Taki myk. No, dobra. Trzy misje zostały. Nie wiem co to będzie. Ostatnie misje to tyle jest wymagań, że normalnie łeb urywa u, samej, u samego zadka. No, o, dobra. Dobra. No, powiedziałem jak, dzięki wszystkim, pa, pa. Do zobaczenia.